Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was na live'ie. Zatytułowałam go Chcesz być szczęś- szczupła czy szczęśliwa? I zaraz pojawiło się pytanie, czy też taka refleksja, że mam nadzieję, że to się nie wyklucza. Ja myślę, że to się nie wyklucza, bardziej to jest pytanie z kategorii, o co Ci tak naprawdę chodzi, tak? Do czego tak naprawdę dążysz, szczupła czy szczęśliwa? Cześć, cześć, także witam Was tutaj, gdzieś w trakcie mogę nie witać, żeby się nie, nie wybijać z rytmu, ale zapraszam do witania się teraz, czy jak będziecie oglądać nagrania, czy na YouTubie, zapraszam też do komentowania w trakcie, jak będziecie na żywo, no bo wtedy też ja coś więcej mogę dopowiedzieć. I ten dzisiejszy live jest um, związany z, z live'em z zeszłego tygodnia, kiedy mm, mówiłam o obrazie siebie i tam też pojawił się taki wątek, że na przykład um, zdarza się zeszczupleć, ale to nie jest równoznaczne że, ze szczęściem, bo, to, bo ta szczupłość, że tak powiem, i to odchudzanie obarczone jest kosztami psychologicznymi, na przykład lękiem przed utratą tych efektów, nadmierną kontrolą, pilnowaniem jedzenia i tak dalej, i tak dalej. Czyli że tutaj nie ma znaku równości pomiędzy byciem szczupłym a byciem szczęśliwym. I to, ten, to dzisiejsze spotkanie też jest związane z, z takim wywiadem, który kiedyś słuchałam i jedno z pierwszych zdań w tym wywiadzie <clears throat> brzmiało, że ludziom tak naprawdę nie chodzi o to, żeby byli szczupli, tylko o to, że mają jakieś wyobrażenie, jak będą się czuć, kiedy będą szczupli i po prostu chcą się tak czuć. Chodzi o to uczucie, tak? Czyli wyobrażam sobie, że jak zeszczupleję, to myślę, że mogłybyście dokończyć te, te zdania, nie? Co się wydarzy, co się zmieni, co się poprawi, co się naprawi, kiedy zeszczuplejecie, jak zmieni się wasze życie i jakby o to chodzi, o osiągnięcie te, tego efektu, tych zmian, tej poprawy. Myślę, że może to nie, nie, nie dotyczyć stu procent osób, które się odchudzają, bo na przykład jak myślę o sobie, gdzie ja przez większość swojego życia byłam szczupła, później przez kilka lat byłam grubsza, to pamiętam, że raczej ten, ten czas odchudzania się nie wiązał się z tym, że ja sobie wyobrażałam, jak moje życie się zmieni, kiedy ja będę szczuplejsza, tylko bardziej chodziło o powrót do siebie do, i jakby naprawienie pewnego błędu, tak? Ponieważ ja jadłam w nieodpowiedni sposób, jadłam kompulsywnie, i czyli to był taki błąd w, w jedzeniu, efektem którego były kilogramy, w związku z tym ja jakby chciałam to, to naprawić, chciałam wrócić do tego, co było kiedyś, prawda?
Albo tak kojarzą mi się na przykład osoby, które też przez większość swojego życia były szczupłe, a przytyły w okresie ciąży, na przykład w wyniku choroby, czy takiego zbytniego pofolgowania sobie i chcą wrócić do tego poprzedniego stanu, który jest im znajomy. I też właśnie tak w cudzysłowie naprawić błąd, czyli no, pojadłam sobie, pozwoliłam sobie na za dużo, no muszę teraz naprawić efekty tego, tego swojego błędu i chcę wrócić do tego, co było kiedyś. I, i tak jak właśnie myślę o sobie, że to, że ja byłam grubsza, nie kładło się cieniem na, na moje życie w taki sposób, że ja jak byłam grubsza i tak, nie wiem, kupiłam sobie po prostu większy kostium kąpielowy, chodziłam na basen, kąpałam się w morzu, podróżowałam, dobrze się bawiłam, tańczyłam, romansowałam, dobrze o sobie myślałam tak generalnie, jakby, czyli to przytycie mi w tym nie przeszkadzało. Ja jakby w pewnych aspektach byłam mniej szczęśliwa, zanim przytyłam. Jakby to, że byłam mniej szczęśliwa, miałam takie poczucie właśnie takiego gorszy, miałam taki gorszy moment w swoim życiu, że czułam się nieszczęśliwa. W efekcie tego zaczęłam jeść nadmiernie, pojawiło się jedzenie kompulsywne i te dodatkowe kilogramy, ale to nie jest tak, że, kilo, że te kilogramy odebrały mi szczę- szczęście w życiu i zadowolenie z siebie i tak dalej, i tak dalej. To jakby inaczej i, i się działo, tak? Także bardziej dla mnie to odchudzenie się wtedy było, żeby powrócić do tego stanu przed. Natomiast to, o czym ja dzisiaj chcę mówić, to są raczej sytuacje, w których osoby, które się odchudzają, mają takie skojarzenie, że bycie szczupłym to jest bycie lepszym. Bycie szczupłym, bycie lepszym. No właśnie, z czego to wynika? No często na przykład z dzieciństwa. Z komentarzy, jakie się słyszało w domu, od matki, od ojca, od, od babci, od cioci, od wujka, od starszego brata, siostry. Takie komentarze dotyczące nas, dotyczące otoczenia innych kobiet, grubszych, szczupłych, które po prostu czasem usłyszane jeden raz, ale od ważnej, istotnej osoby wryły się bardzo mocno w pamięć i, i jakby wpływały na to, jak my potem patrzymy na siebie czy na innych. Na przykład nie jedz tyle, bo jak będziesz gruba, to sobie nie znajdziesz męża, um, nikt cię nie będzie lubił, dzieci cię będą wyśmiewały. Czasem, wiecie, to intencja była dobra, no bo ten rodzic, opiekun chciał dobrze często, nie? Mówiąc takie rzeczy, ale wykonanie było bardzo słabe. Zresztą nawet niedawno miałam rozmowę z, z mamą, której dziecko po prostu zawsze wychodziło, gdzieś tam było w tych siatkach centylowych u góry, wśród tych najgrubszych i to dziecko odkąd naprawdę miało kilka lat, słyszało, słyszało na wizytach u lekarza, to dziecko jest za duże, to dziecko jest za, za grube, aż po bardzo ostre komentarze ze strony lekarzy.
Tłuste, grube, nie może się tak obżerać, tak? Czyli takie komentarze bardzo wbijające się w pamięć, lub też o, że szczupłe to piękne, o jaka ta kobieta, jaka szczupła, jaka atrakcyjna. Myślę, że możecie mieć takie doświadczenia gdzieś tam w swojej pamięci. Jest kult piękna, kult szczupłości, może mama, może babcia, może, które na to bardzo zwracały uwagę, że trzeba ładnie wyglądać, trzeba się ładnie prezentować, że szczuplejsze to jest ładniejsze, ładniejsze, lepsze, bardziej atrakcyjne, bardziej wartościowe, tak? I to tak bardzo zostaje w pamięci, że pojawia się taka asocjacja, takie skojarzenie, że szczupłe znaczy lepsze, szczupłe znaczy szczęśliwsze, tak? I my teraz, jak jesteśmy grubsze, nie jest, jakby nie, nie czujemy, że możemy osiągnąć to szczęście i robimy wszystko, żeby, żeby zeszczupleć, żeby osiągnąć to coś, to coś mitycznego. I w związku z tym ja też mam taki artykuł na, na blogu, gdybym zeszczuplała, no nie? Gdybym zeszczuplała, to co? Gdybym była szczuplejsza, gdybym się odchudziła, to w końcu poszłabym na basen, to w końcu otworzyłabym się do ludzi, to w końcu znalazłabym fajniejszą pracę, to w końcu miałabym więcej uśmiechu na twarzy, więcej cieszyłabym się życiem, mogłabym sobie kupić ładne ubrania, czyli takie ciągłe czekanie na to, aż zeszczupleję, aby moje życie było pełniejsze i bardziej wartościowe, abym była bardziej szczęśliwa, tak? No i tutaj może być pułapka, no bo okazuje się, że ten cel odciąga się w czasie, nie? To są te wszystkie efekty jojo, te odchudzania na chwilę i powroty, albo nieumiejętność odchudzenia się, a ciągłe tycie i to, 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 to szczęście po prostu się odciąga tak bardzo w czasie, że człowiek już przestaje wierzyć, że w ogóle może być szczęśliwy, tak? I to jest też bardzo duże, zbyt duże um, uzależnianie swojego szczęścia, swojej wartości od jednego czynnika, na który czasem nie do końca w pełni mamy wpływ, bo są na przykład choroby ciała, zaburzenia hormonalne, w wyniku tego nieraz zaburzenia odżywiania, czyli coś takiego, co jakby sprawia, że my no nie mamy do końca kontroli nad tym, co się dzieje, więc, więc to nie jest dobrze, aby ca- całe swoje szczęście i wartość uzależniać od tego jednego czynnika. Że rozwiązaniem na to jest, jest tak naprawdę szukanie z tego swojego szczęścia tu i teraz. No bo co się dzieje, jeśli my tak czekamy, aż schudniemy po to, żeby, aż, po to, żeby być szczęśliwe? Dzieje się tak. To też może zna, znacie tę historię ze, ze swojego życia. Szczupleję i mm, jest super, bo są komplementy od ludzi, nie? I jest super. Są komplementy, wiem, że zrobiłam coś fajnego i może się pojawić tak. Na przykład y, zaczynają mnie komplementować mężczyźni, którzy tego wcześniej nie robili i jestem przerażona, że jestem atrakcyjna, że mężczyźni wysyłają do mnie jakieś sygnały. Ja przez lata w ogóle tego nie miałam w swoim życiu, albo się wręcz odcinałam przy pomocy jedzenia od, y, od relacji bo się bałam na przykład i teraz nagle stałam się atrakcyjna i to jest przerażające i to na przykład sprawia, że pojawia się znowu tycie, żeby uciec od tego dyskomfortowego. Albo były komplementy na początku, a potem zniknęły i robi mi się smutno, no bo ja jestem szczupła i już nie słyszę tych komplementów i nagle robi się taka pustka. Może być tak, że właśnie ta szczupłość oznacza nadmierną kontrolę, że miałam być szczęśliwa, a nie jestem, bo ja tak strasznie boję się utracić tej szczupłości, tak bardzo jestem spięta, tak dużo mam lęku, tak bardzo pilnuję tego jedzenia, że to mnie po prostu wykańcza, a miało być tak dobrze, miałam być szczęśliwa. Może być tak, że zeszczuplałam i tu jest okej, ale wisi mi skóra na brzuchu, wisi mi skóra na rękach, wyostrzyły mi się bardziej rysy twarzy i nie poznaję tej twarzy mojej do końca. Albo słyszę, spodziewałam się komplementów, a słyszę, że na przykład źle wyglądam, że się postarzałam, tak też może być. I po prostu to może być tak, że to szczęście jest takie bardzo gorzkie i, i trudne i to może wręcz powodować powrót do, do starej wagi, do znowu taką ucieczkę w jedzenie, żeby się po prostu też odciąć od tych różnych nieprzyjemnych rzeczy, jakie się pojawiły. Dlatego też jeżeli udaje się odchudzić, a potem powracają ciągi jedzenia, to między innymi może oznaczać właśnie taki sygnał zaniżonej samooceny, tak, że, że jakby to samo schudnięcie samo z siebie nie rozwiązało żadnych problemów, tak? Nie rozwiązało problemów, pokazało inne problemy albo, poka- albo pokazało właśnie, że, że jak nie akceptowałam siebie, to, to nadal siebie nie akceptuję, że jak siebie nie kochałam, to nadal siebie nie kocham, że jak siebie nie lubiłam, to nadal siebie nie lubię, tak, że jak nie, nie byłam, nie wiem, miałam kompleksy, to nadal mam jakieś kompleksy, prawda? Jakby to nie jest, nie jest automatyczne rozwiązanie problemów. Nie wiem, czy też macie takie historie. Sprawdzę sobie, bo tutaj na komputerze nie, nie widzę komentarzy, poza Agnieszką, która się witała, więc jestem ciekawa, czy macie jakieś swoje doświadczenia, czy u Was było podobnie, zanim jeszcze sobie przejdę dalej. Jak to u Was się pojawiło, kiedy się schud- kiedy schudłyście? Może pojawić się nawrót, czyli też nawrót jest takim elementem naturalnym, kiedy, kiedy wprowadzamy pewne zmiany. I może być po tym okresie takim wow, schudłam, mogą się pojawić trudności. I jeśli ja jakby nie rozumiem do końca, co się dzieje, albo mam zaniżoną tą samoocenę, to te trudności mogą mnie bardzo zbić z tropu i po prostu właśnie zepchnąć z powrotem na stare tory, bo, bo po prostu tak naprawdę nie wierzę do końca w siebie, że ja potrafię coś osiągnąć i, i wracam do starego. I właśnie chcę powiedzieć Wam, że To nie właśnie, jeżeli Twoim celem jest właśnie to wszystko, co sobie myślisz, że, że będzie się działo, jak będziesz szczuplejsza, że będziesz bardziej pewna siebie, że będziesz bardziej szczęśliwa, że w końcu siebie polubisz, że będziesz bardziej atrakcyjna dla siebie czy dla innych, że będzie, będziesz bardziej wtedy czerpać z życia i tak dalej, i tak dalej, to pamiętaj, że to jest Twój cel przede wszystkim. To jest to, jak chcesz się czuć w przyszłości, to jest Twoje marzenie, coś, do czego chcesz dążyć. Na przykład chcę być zdrowa, prawda? To też. I teraz co już teraz możesz zrobić w tej swojej większej wadze, w tym dużym rozmiarze, żeby się tak czuć, żeby, ym, żeby, żeby to, to, tą wagę przełożyć po prostu na odpowiednie wartości, o to, co Ci tak naprawdę chodzi. Jeśli o to Ci tak naprawdę chodzi, to co możesz zrobić, żeby już teraz tak się zacząć czuć? W związku z tym, zobaczcie, jeżeli nie kupujecie sobie ubrań, a to jest bardzo częste, nie kupuję sobie fajnych ubrań, bo nie zasługuję na to, jestem gruba, chcę się tak naprawdę schować, chcę się przykryć czymś czarnym i po prostu wiszącym, żeby nie było widać moich kształtów, to um, odbieracie też sobie coś wtedy, prawda? Wy już teraz możecie wyglądać atrakcyjnie. I ja wiem, że część z Was, bo to się pojawia w komentarzach, jest, jest takie, nie można być, takie wyobrażenie, nie można być grubszym i wyglądać atrakcyjnie. Nie, wręcz przeciwnie. Jak sobie polecam, wpiszcie sobie na YouTubie pokaz mody plus size na przykład. Zobaczycie, jak przepięknie wyglądają kobiety, które są pewne siebie i zadbane, nawet jeśli mają duży rozmiar, nawet jeśli uda są takie i na nich jest nieraz celulit, one wyglądają pięknie, bo są zadbane, są uczesane, są uśmiechnięte, bo uśmiech jest czymś, co bardzo dużo dodaje, dodaje dużo piękna i pewności siebie. Tam jest wiadomo i fryzura, i makijaż, i odpowiednie ubranie, i piękna bielizna też, ale właśnie, żeby przy, zburzyć te, te przekonania, właśnie, żeby można wyglądać bardzo atrakcyjnie, bardzo apetycznie, również w większym rozmiarze. Oczywiście skrajnością jest taki rodzaj pewien patologii, bo jest też taki rodzaj patologii, że mężczyźni uwielbiają ogromne kobiety. Nie wiem, przecież nawet filmy porno to, to są filmy, jest taka kategoria filmów z bardzo dużymi kobietami, ponieważ są mężczyźni, których to podnieca i patologia jest wtedy, kiedy oni dodatkowo tuczą swoje kobiety. Jest taka historia, tak? U Martyny Wojciechowskiej była kiedyś taka bohaterka w, w Kobiecie na krańcu świata, gdzie mężczyzna dodatkowo tuczy swoją kobietę, żeby była jak najgrubsza. No to mówię, że to jest patologia, nie to, że mu się taka kobieta podoba, tylko że on ją tuczy. Specjalnie ją karmi, żeby była jak najgrubsza, czyli robi tak naprawdę na szkodę tej kobiety, na, na szkodę jej zdrowia. Natomiast faktem jest to, że są mężczyźni, którzy bardzo lubią, jak kobieta jest większa, jak ma pupę, jak ma udo, jak ma pierś i, i jest to dla pewnych mężczyzn po prostu bardzo atrakcyjne, a dla innych atrakcyjne jest, kiedy kobieta jest koścista. I to jest okej, i to jest okej, więc my musimy też pozmieniać sobie w takie przekonania, że my nie jesteśmy atrakcyjne, będąc grubsze.
Um, I w związku z tym możemy się ubierać lepiej, możemy kupić sobie wartościowe ubranie. Wiadomo, jak chodzimy do sklepów ze zwykłą odzieżą, to przeżywamy tam frustrację, bo ta odzież nie leży na nas dobrze albo brakuje rozmiarów. Natomiast są sklepy, są projektanci, którzy tak y, przygotowują ubranie dla kobiety grubszej, żeby wyglądała pięknie. Był taki odcinek na T V N Style z Kingą Zawodniak jakiegoś programu Związki z modą chyba. I, i ona tam właśnie płakała wręcz, jak, jak opowiadała też o swoim doświadczeniu, kiedy szła, no nie miała kłopot z ubraniem się, ale została ubrana przez projektantkę, która ubiera kobiety grubsze i wyglądała rewelacyjnie. To jest kwestia ubrania, to jest odpowiedni jeans, e, odpowiednia sukienka, odpowiedni krój i może, można wyglądać super. Ja sobie przerwę, bo widzę, że piszecie, a ja tak nie, nie czytałam, bo byłam, wiecie, w transie. Ja wierzę, że mi się uda schudnąć, udało się wiele razy, ale wracam do słodyczy, bo wiem, że, że potrafię schudnąć. No słuchajcie, nie, nie, bo to są, tutaj Małgosiu, to są, um, wiem, że potrafię schudnąć, to też z kursantkami na emocji się nie je, o tym rozmawiamy. Są to takie iluzje uzależnieniowe, to znaczy, jeżeli jestem uzależniona od słodyczy, tak, uwielbiam słodycze, one mnie ciągną, nie potrafię bez nich żyć, to potem jakby pierwszy jest ten impuls, jest uzależnienie, a pojawiają się racjonalizacje, racjonalizuję. Mogę zjeść ten słodycz, bo, bo zasłużyłam, mogę zjeść, bo i tak schudnę i tak dalej, i tak dalej. Jest to racjonalizacja, jaką, taka iluzja, jaką podsuwa nam uzależnienie po prostu od tego słodycza. Wiadomo, bo wiadomo, że tak naprawdę dla zdrowia tycie chudnięcie nie jest dobre. Bycie na diecie i później jedzenie takich rzeczy roz, rozregulowuje metabolizm, wcale nie wpływa dobrze na nasze ciało, na nasze samopoczucie. To raczej powiedziałabym, że tutaj ten, ten, ten rodzaj przymusu sprawia, że my potem sobie to racjonalizujemy, czyli tłumaczymy sobie, czemu jem słodycze, nie? Gdy schudłam, poczułam się silniejsza, atrakcyjniejsza, przytyłam, bo nadal, bo nadal problem zaczęły przytłaczać i nie miałam czasu dla siebie, tak? Czyli yy, tak, bo wiecie, my też mamy prawo, mamy prawo chcieć schudnąć i możemy tak się poczuć, możemy się poczuć silniejsze, atrakcyjniejsze, lżejsze, bo, bo szczuplejsze. Natomiast yy, jakby to jest tylko ten jeden wątek, bo jak nie ruszymy innych tematów, jak nadal będziemy żyć po staremu, to, to, to po prostu nas te problemy przytłoczą. Więc tu jest to pytanie, tak? Chcę być szczupła, czy chcę być szczęśliwsza? Okej, co mam zrobić, żeby być szczęśliwszą? Okej, bycie szczuplejszą może być elementem, ale żebym była szczęśliwsza, potrzebuję na przykład nauczyć się metod relaksacyjnych, nauczyć się trochę odpuszczania, pozbyć się perfekcjonizmu, nauczyć się bardziej cieszyć z życia i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jakby znowu, nie jest równoznaczne.
szczupłe, okej, ale szczęśliwe życie, to się za-, to się, w tym się zawiera o wiele więcej niż tylko szczupłe ciało, prawda? Szczupłe ciało może być tylko takim <clears throat> właśnie jednym tym filarem tego, co się składa na moje dobre myślenie o sobie, moją atrakcyjność, moje dobre samopoczucie. Bo oprócz bycia szczupłym będzie ten uśmiech na twarzy, będzie pogoda ducha, będzie większe poczucie własnej wartości, będzie zadbane ciało, będzie ładna bielizna, którą mam pod spodem i nikt jej nie, jej nie widzi, ale widzę ją ja. Ja kupiłam tą bieliznę dla siebie, żeby czuć się dobrze, bo uważam, że jestem wart-, ważna i wartościowa. Będę szczęśliwa i zadowolona, jak wiem, że będę jadła fajne rzeczy, które mnie cieszą, że je jem, owoce, warzywa, które wspierają moje, moje zdrowie. Jest po prostu więcej elementów, które się składa na to, żebym była szczęśliwa, niż tylko ten jeden jak schudnięcie. Schudłam pięć kilogramów i taki miałam plan, ale coś się poprzestawiało i nadal chcę cztery, tym razem dziewięć, ale po pięciu jestem zmęczona i zamiast odpuścić, to um, daję sobie dziwny przymus na te cztery kilogramy dodatkowo. No właśnie, bo czasem, słuchajcie, to są naprawdę skomplikowane rzeczy, bo czasem chodzi o to, że schudłam pięć na przykład, <clears throat> a nie nastąpił ten wielki wow w moim życiu. Aha, no to chyba muszę schudnąć jeszcze kilka kilogramów. Albo na przykład schudłam pięć i nagle czuję taką pustkę, a czym ja się teraz zajmę, jak ja osiągnęłam swój cel? No to dobra, to podchudzam się jeszcze kilka kolejnych kilogramów, bo dzięki temu mam jakiś, jakiś cel jak, jak do, do zrobienia. Albo schudłam pięć kilogramów, ale nadal czuję w środku jakiś lęk. I tak naprawdę jak się będę skupiała na, na schudnięciu, to nie będę myślała o tym moim lęku, który czuję, na przykład jakąś niezaspokojoną potrzebę bezpieczeństwa. Więc tak jak mówię, ja się zajmuję psychologią jedzenia i odchudzania, bo to odchudzanie jest o wiele, wiele bardziej skomplikowane niż tylko powiedzenie jedz mniej i ćwicz więcej, ponieważ tam wchodzą różne mechanizmy psychologiczne. I my po prostu nieraz nie rozumiemy kompletnie siebie. No osiągnęłam swój cel, ale mi to nie wystarcza. I czemu ja chcę więcej schudnąć, albo czemu ja przestałam się starać, czemu znowu przytyłam, bo tam są po prostu poważniejsze psychologiczne mechanizmy, które tak sprawiają, że tak, tak to robimy. I jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć. Bardzo Wam też polecam, jak nie oglądałyście film z Amy Schumer, Jestem taka piękna. To jest taka lekka komedia o dziewczynie, która również właśnie czuła się nieatrakcyjna, bo grubsza i próbowała schudnąć i kiedyś na siłowni uderzyła się w głowę. Jak oprzytomniała, to nagle zachwyciła się sobą. Takie się w głowie poprzestawi- poprzestawiało, że wydawało się, że jest piękna, mimo że miała dokładnie to samo ciało, grubsze ciało. Okrągła buzia, jak Amy Schumer, grubsza buzia, grubsze ciało, ale i ona uznała, że jest piękna. I super obserwować to, jak inaczej się zachowywała, myśląc, że jest piękna. Jak sięgała po swoje marzenia, jak wydawało się, że jest atrakcyjna dla, właśnie dla mężczyzn i jak się w związku z tym zachowywała, czyli jak zmieniło się jej nastawienie, uśmiech, myślenie o sobie, komunikacja niewerbalna, jaką wysyłała i tak dalej, i tak dalej, tylko dlatego, Że zmieniło jej się myślenie na własny temat. Jej ciało zostało to same, jej wygląd został ten sam, ale ona zaczęła inaczej na swój temat myśleć. I tak jak mówię, to jest taka lekka komedia z przymrużeniem oka, ale ten wątek jest niezwykle ważny, więc też za-, zapraszam do obejrzenia. Także dziewczyny, chcesz być szczęśliwa czy szczupła, to nie jest albo, albo, tylko to jest pytanie, o co ci tak naprawdę chodzi w życiu. Co jest tak naprawdę twoim najważniejszym celem, do czego ty to dążysz? Ja zawsze mówię, na przykład w kursie Akcja Motywacja, tam jest bardzo istotne, czyli rozmawiając z moimi kursantkami w Emocji się nie je, jak ty się chcesz czuć w swoim życiu w przyszłości? Jak chcesz się czuć? I teraz, żeby się tak czuć, to jak możesz to osiągnąć? I co możesz zrobić już teraz, dzisiaj, żeby się tak czuć? Jak się chcesz czuć atrakcyjna, to nie musisz czekać, żeby, żeby zeszczupleć, tylko możesz sobie kupić ubranie w swoim ulubionym kolorze albo w ulubionym fasonie i już teraz możesz się poczuć bardziej atrakcyjna, możesz się po prostu, nie wiem, umalować, zrobić sobie paznokcie, jeżeli mówimy o kwestii wyglądu. Jeśli chcesz się czuć bardziej pewna siebie, to co możesz zrobić? Może potrzebujesz popracować nad asertywnością na przykład. Jeśli chcesz się czuć, nie wiem, bardziej um, jaka jeszcze, będąc osobą szczuplejszą, tak mówię, nie do końca jest to moje doświadczenie, więc bardziej wszystko to, co Wam mówię, tak naprawdę opieram na historiach od, od kobiet, które usłyszałam, od kursantek, um, od kobiet, które piszą, czy w grupie, czy w innych miejscach, czy w mailach, czy w czasie sesji indywidualnych, bo to są konkretne przykłady z życia. Na przykład taki przykład, bo mam zapisane, zapomniałam powiedzieć, dziewczyna, która, która, która schudła i jak schudła, to się przestraszyła, tym było wspaniale, ale przestraszyła się, ponieważ była bardziej atrakcyjna, na przykład przestraszyła się, że może za-, zacząć flirtować z innymi mężczyznami, a ma męża. I to ją przestraszyło, ta jej atrakcyjność pod takim względem, że może z męża zdradzić. Także czasem jest tak, że kilogramy nas też przed czymś chronią i my z jednej strony, nasz mózg chce, żebyśmy schudły, ale boimy się, bo tak jak tutaj też jedna z Was napisała, że to jest jakiś pancerz, że to jest ochrona przed podejmowaniem jakiejś decyzji, przed zmianami w życiu, przed czyjąś zainteres- zainteresowaniem. I też mam, bo to są dwa artykuły podob-, podob-, blisko do siebie mają, gdybym schudła, to co by się wydarzyło, czyli o tym, jak żyje się tylko w połowie, bo żyję tylko trochę, bo czekam na resztę swojego życia, aż schudnę. A drugi to jest odchudzanie, jest jak więzienie, no nie, że, że jakby mamy korzyści z tego, że jesteśmy grubsze i dopóki nie, zrobi, nie zobaczymy też tych korzyści, będzie nam trudno schudnąć, albo schudniemy i szybko uciekniemy, bo się przestraszymy tym, że po prostu nasze się z-, życie zmieni, kiedy schudniemy. Że właśnie to jest podświadoma, nie do końca świadoma wymówka przed czymś, tak? Te, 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 te kilogramy jest, jest murem, jest obroną i my chcemy, bo nam też tak może mówią, tak chcemy pasować do innych, niby chcemy, ale wewnętrznie tak naprawdę się boimy, bo tam jest drugie dno tej sytuacji. Także dziewczyny, no mówię, O co tak naprawdę Wam w życiu chodzi, co, co tak naprawdę chciałybyście osiągnąć, jak to możecie osiągnąć i jak to możecie robić już teraz. To jest jakby to najważniejsze przesłanie, bo to jest, o, nawet jeszcze, jeszcze powiem, jak, jak czasem kursantki mówią, już mam spokój w temacie jedzenia. Ja pytam, a schudłaś? No nie bardzo, ale i tak już jestem o wiele szczęśliwsza, wiecie, bo mam spokój w temacie jedzenia. Jestem o wiele szczęśliwsza, bardziej z życia korzystam, jestem zadowolona, milsza dla ludzi i tak dalej, chociaż jeszcze nie, nie zeszczuplałam. No to o to chodzi, że można nie zeszczuplać, a już można, może się życie bardzo poprawić i też no, tego Wam życzę jutra. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego, pięknego dnia, do zobaczenia.